Zastanawiałeś się kiedyś, skąd tak naprawdę wiesz, że umiesz jeździć na rowerze? Skąd ta pewność, że dasz sobie radę, że pojedziesz, albo mało tego, że nauczysz swoje dzieci, jak jeździć na rowerze? Skąd ta pewność? No bo masz te umiejętności, tak? Robiłeś to setki razy. I zobacz, tak samo możemy to przełożyć na biznes. Nie jesteś pewny, bo nie masz umiejętności. Nie masz umiejętności, bo nie robisz tego, co trzeba zrobić. A wiesz, co trzeba zrobić. Teraz po prostu trzeba to zrobić. Jak zaczniesz to powtarzać setki razy, to nie będziesz miał tych wahań. Po prostu będziesz pewny tego, co robisz i nawet jak cię obudzą w nocy, to będziesz wiedział dokładnie, krok po kroku, co trzeba robić. Pewność bierze się z umiejętności, a umiejętności biorą się z setek tysięcy powtórzeń. Także zacznij, rób to, co wiesz, że trzeba robić, a pewność po prostu przyjdzie. Polecam. A jeśli naprawdę nie wiesz, co trzeba robić, no to masz link powyżej, poniżej i tam masz krok po kroku bezpłatne spotkanie online, na którym mówię, co trzeba robić w biznesie, szczególnie sieciowym, online, tam gdzie potrzebujesz ludzi, tam gdzie budujesz struktury konsumenckie, co trzeba robić, aby ci ludzie do ciebie przyszli, a nie żebyś ty gonił za ludźmi. Do zobaczenia.